Viktor Orban jest solą w oku unijnych elit reprezentowanych przez Ursulę von der Leyen, która jeszcze chwilę siedziała tutaj na tym miejscu, ale uciekła. Być może demokracja już ją znudziła. Dlaczego premier Węgier jest solą w oku? Bo broni tradycyjnych wartości, broni suwerenności swojego państwa, broni granic Unii Europejskiej przed zalewem nielegalnych imigrantów. Pani von der Leyen i jej unijne elity z kolei wyznają wartości, które uderzają w tradycyjny model rodziny. Deprawują dzieci lewicową propagandą, dewastują gospodarkę Zielonym Ładem, niszczą suwerenność państw członkowskich. I jeżeli Europa ma przetrwać, to musi się wreszcie zakończyć. Polska i Węgry powinny stanąć na czele wielkiej koalicji państw, by te chore pomysły po prostu odrzucić. Odbudujmy Grupę Wyszehradzką. Sprawmy, by Europa znów była silna, bogata, wielka, dumna, bezpieczna i konkurencyjna. Może pan liczyć na Polaków. Razem odrzućmy tą chorą koncepcję europejskiego superpaństwa. Dziękuję.
I give the floor next to Andrzej Halicki.
I teraz pan poseł
Pani Zakarowska.
Słychać mnie. Co prawda miałam błękitną kartę dla pani z Zielonych, niestety zostało to pominięte.
Wait.
Poczekam, aż pani znajdzie sobie tłumaczenie. Is it okay? Miałam błękitną kartę dla pani z Zielonych, no ale akurat trafiło, że do pani mogę zadać pytanie. Konkurencyjność branży automotive nie weźmie się z tego, że weźmiecie nagle swoją zielono-ładową magiczną różdżkę i powiecie, że od teraz branża automotive ma być konkurencyjna dla Chin. Swoim parciem do zeroemisyjności i kolejnych regulacji powodujecie, że Europa staje się gospodarczym skansenem i jest niemożliwe, by konkurowała na światowym rynku właśnie między innymi z Chinami. Przez wasze chore pomysły Europa staje się gospodarczym skansenem i ofiarami waszej polityki są właśnie ci najbiedniejsi czy średnio zamożni Europejczycy, których nie będzie stać na nowego elektryka, a starym spalinowym samochodem nie będą mogli wjechać do centrum swojego miasta. Więc chciałabym zadać pytanie, gdzie w waszej polityce jest interes średnio zamożnych i ubogich Europejczyków, którym chcecie odebrać prawo do posiadania starszego benzynowego samochodu? Dziękuję.
Well, Madam President, I would encourage.
Ewa Zajączkowska-Hernik. Proszę bardzo.
Szanowna Komisjo, Państwo Przewodniczący, na wstępie chciałabym serdecznie podziękować wszystkim 52 europosłom, którzy podpisali się pod moim pytaniem do Komisji Europejskiej o termin wycofania się z dyrektywy budynkowej. W latach 2010-2022 ceny nieruchomości mieszkalnych w Unii Europejskiej wzrosły o 47%. 10,6% osób w miastach Unii żyło w mieszkaniach, na które przeznaczało ponad 40% swojego dochodu. Aktualnie ponad połowa Polaków w wieku 25-34 lat mieszka z rodzicami, mimo tego, że w zdecydowanej większości pracują, nie stać ich na własne mieszkanie. Ursula von der Leyen po 5 latach kierowania Komisją Europejską nagle zorientowała się, że trzeba wykonać pozorowane ruchy w obszarze mieszkalnictwa, więc dodała nazwę mieszkalnictwo do nazwy jednego z urzędów, organizuje króciutką debatę i wyraża zatroskanie. Tymczasem ta sama przewodnicząca Komisji Europejskiej na ostatniej prostej starej kadencji przepchnęła dyrektywę w sprawie charakterystyki energetycznej budynków, która pod piękną etykietą troski o efektywność energetyczną oznacza zmniejszenie możliwych źródeł ogrzania swojego domu, wzrost kosztów utrzymania nieruchomości i nagły wzrost kosztów budowy nowych nieruchomości. Dlatego wzywam Komisję Europejską do uchylenia dyrektywy budynkowej, wycofania się z działań podnoszących koszty utrzymania mieszkań oraz podjęcie działań, które będą służyły deregulacji i obniżeniu kosztów zapewnienia podstawowej potrzeby, jaką jest posiadanie domu. Zostawcie ludzi w spokoju i dajcie im żyć tak, jak ich na to stać. Dziękuję.
Thank you very much. Our next speaker is
Bardzo dziękuję. Jako kolejny pan Markus Ferber.